Dzisiaj będzie kolejny test odlewania logo YouTube'a z puszek aluminiowych. Puszki już się topią. Już się topią bardzo ładnie. A za chwilę będziemy odlewać. A chyba to nie wyjdzie. Jakoś ta góra, kurde. Nie chce się normalnie ta góra pięknie zrobić. Zobaczymy, no. Poczekamy na chwilę, ale to już wygląda lepiej. Poczekamy trochę, aż wystygnie to. Sam jestem ciekawy, co z tego wyjdzie, nie? Wygląda to lepiej, no. Zobaczymy. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Trochę to wystygnie. No ale za chwilę będziemy tą formę właśnie rozwalać, czy zobaczymy, co z tego wyszło, no. Taka forma taka na szybko dzisiaj. Już drugi odlew. Zobaczymy, co, co nam, kurde, czy na coś to będzie dobre.
No, wyleciało. Proszę bardzo, to już wygląda lepiej. Taka forma została. Jeszcze to jest gorące. No ale nie wyszło najgorzej. Proszę Państwa, drugi cios. Trochę lepszy wynik. No. Jak będzie <laughs> to przypominało jako tako logo YouTube'a, to będzie do wygrania. Jeszcze do pośrodka muszę stawić taki trójkąt kiedyś. Zrobię sobie jeszcze raz inny odlew. Chyba głębiej to zrobię. No i nieźle wyszło, kurde. Nawet się mi, kurde, aluminium. Aluminium tutaj. No nieźle wyszło, kurde. Jeżeli się podobało, to wstaw suba, łapę czy też lajka. Wiecie jak jest, no. Kurde, amatorskie warunki w piecu i cegła zwykła normalnie na porobeton. Nieźle wyszło, kurde, no. Całkiem, całkiem jestem zadowolony dzisiaj. Nieźle to wyszło. I co tam? Jeżeli się podobało, zostaw łapę, suba, czy też skomentuj ten odcinek. To do zobaczenia. Do następnego. <laughs> Albo rozbiórki, albo przetapiania. Coś takiego wyszło. No nieźle, nieźle. Więcej aluminium było i większa forma była. To cześć!